Rozdział 18. Przeminęło z kompromitacją. Zawsze wydawało mi się, że nasz dom jest za ciasny i za gwarny. To też byłam bardzo zdziwiona, kiedy zrobiło się znów za cicho i za spokojnie, gdy Stefka, a później Alina wyszły za mąż i wyprowadziły się z domu. Teraz zostałam z rodzicami tylko ja i to w charakterze starej panny. Zdaje się, że starą panną byłam od zarania panieństwa, a żeby więc było wszystko typowo, postarałam się o kota i stawiałam pasjanse. Kot był piękny, bury, w ciemne pręgi, nazywał się Ptolemeusz, zdrobniale Ptolek i bardzo mądrze mruczał zwinięty w kłębek na kolanach moich lub ojca. Wydawało mi się w tym okresie, że jestem stara jak świat i że nawet usposobienie moje i zamiłowania jełczeją z wiekiem. Na pociechę deklamowałam sobie bojowskie. Smutek w sercu moim mieszka i tak gryzie mnie jak weszka, gryzie duszę moją biedną, o co? To już wszystko jedno. Rodzice moi byli młodsi ode mnie, bo właśnie przeczytali Kubusia Puchatka. Wobec tego ojciec był Puchatkiem, a matka Prosiaczkiem. Mnie nazywali sową przemądrzałą. Rzeczywiście byłam nie tyle przemądrzała, co osowiała. Dopiero przygoda z Przeminęło z wiatrem wykazała, że potrafię być jeszcze głupia i pomylona. Ucieszyło mnie to bardzo i podniosło na duchu, bo te dwie zalety nie idą przecież w parze ze zrównoważoną starością. Puchatek miał urlop w lipcu i wyjechał wraz z Prosiaczkiem, a ja z Ptolkiem zostałam na gospodarstwie. To gospodarstwo wyglądało tragicznie, bo nie lubiłam ani nie umiałam zajmować się domem. Po powrocie z biura nigdy mi się nie chciało zabierać do roboty i obrastając coraz bardziej brudem, odkładałam robienie porządków zawsze na jutro. Żywiliśmy się z Ptolemeuszem kiełbasą i mlekiem, bo to było najłatwiejsze. Pomimo że starałam się wcale nie gotować, nie wiem kiedy zabrudziły się wszystkie garnki i cała porcelana. Dywan był w garby, pod niego bowiem podkopywałam co większe śmieci. Kiedyś w piątek zatelefonowała do mnie Mizia, że na niedzielę jesteśmy zaproszone przez Barkisa Połanieckiego na fajf do modnego wtedy dancingu, że więc około 4:00 przyjdą oboje po mnie. Mam być gotowa i ubrana i żeby mieszkanie było posprzątane. Ta Mizia byłaby bardzo miła, gdyby co jakiś czas nie wyłaziła z niej ciotka. I to ciotka strofująca, odburkiwałam więc. Dobrze, dobrze, dobrze. Na wszystkie jej napomnienia.
Przecież sama wiem, że mieszkanie powinno być wysprzątane w ogóle, a jeśli ma przyjść ona, to musi być wysprzątane w szczególe. Postanowiłam więc zabrać się cnotliwie do roboty i już nie odkładając dziś przy piątku wysprzątać tę stajnię Augiasza. Ale cóż, nie darmo się mówi, że piekło jest wybrukowane dobrymi zamiarami. Przed samą trzecią zadzwoniła Alina, żebym przyszła do nich na obiad, potem pójdziemy do kina i nareszcie będą mi mogli pożyczyć Przeminęło z wiatrem, bo już z Wiktorem przeczytali. Książka ta niedawno została wydana i narobiła ogromnego szumu. Wszyscy o niej mówili i wszyscy się zachwycali. Nie kupiłam jej, gdyż była bardzo droga. Czekałam cierpliwie, kiedy Alina z Wiktorem ją przeczytają i czekałam długo. Książka była bardzo gruba, a Wiktor nie umiał czytać po naszemu. Z tego drugiego telefonu ucieszyłam się bardziej, bo po pierwsze książka, po drugie przyzwoity obiad, a po trzecie dziś już nie będę sprzątać i to nie z mojej winy. Po drodze wpadłam do domu, ażeby dać Ptolkowi jego porcję kiełbasy i mleka, następnie pognałam do Wiktorów. Obiad był pyszny, film świetny. Po kinie Wiktor zaciągnął nas na lody. Cały czas musiałam wysłuchiwać wszystkich achów i ochów Aliny na temat Przeminęło z wiatrem i tak się tymi zachwytami przejęłam, że wróciwszy do domu po godzinie 9:00 zabrałam się do czytania. Są książki, które się czyta, są książki, które się pochłania, są książki, które pochłaniają czytającego. Dla mnie właśnie Przeminęło z wiatrem było taką książką. Czytałam przez całą noc. Zaczęło się robić widno, gdy zasnęłam. Obudziłam się o 10:00. Nie było więc sensu iść o tak późnej porze do biura. Wobec tego zjadłam śniadanie i wróciłam do łóżka czytać dalej. Trapiła mnie co prawda myśl o sprzątaniu mieszkania, ale miałam przed sobą całe popołudnie. O godzinie 5:00 wypędził mnie z łóżka głód i miauczenie Ptolka. Nałożyłam więc na nocną koszulę prochowiec i wyskoczyłam do najbliższego sklepiku po kiełbasę, bułki i mleko. Pokrzepiona na ciele, pokrzepiałam się na duchu myślą, że posprzątam w niedzielę rano. Do której godziny w nocy czytałam, nie wiem, bo stanął nienakręcony zegarek. O której godzinie obudziłam się w niedzielę, też nie wiem, z tego samego powodu. Do jedzenia miałam w domu już tylko 2 tabliczki czekolady. Całe szczęście, że Ptolemeusz lubił czekoladę tak samo jak ja. Postanowiłam więc spokojnie skończyć książkę, a zostało mi zaledwie około 100 stron i potem oddać się sprzątaniu i szykowaniu na dancing. Zbliżałam się już do końca tej fascynującej powieści, gdy ktoś zaczął się dobijać do drzwi. Odruchowo, myślą tkwiąc cały czas w książce, podniosłam się i otworzyłam. Przed drzwiami stali Mizia z Połanieckim, uśmiechnięci, weseli i wyelegantowani.
Mizia popatrzyła na mnie z przerażeniem, jakby wiech powiedział, rozkociudana byłam straszliwie i w stroju nie dbałem. Nie myłam się przecież od piątku. Chora jesteś? Jęknęła Mizia. Gdybym powiedziała, że jestem chora, byłabym uratowana. Chorym przecież wybacza się wszystko. Ale byłam tak przejęta książką, tak pełna jak Alina achów i ochów, że utraciłam całą swą życiową chytrość i zaprzeczyłam. A małe kłamstewko uratowałoby moją opinię w rodzinie. Mizia była na mnie wściekła i rozszczekała wszystkim wszystko. Lubowała się w opisywaniu, jak wyglądałam ja, jak wyglądało mieszkanie. Zostałam na resztę życia rodzinną flądrą. Zresztą bardzo słusznie. W przeciwieństwie do Mizi Połaniecki zrozumiał mnie i o dziwo okazał się bratnią duszą. Na dancingu zamawiał dla mnie jedną potrawę za drugą, a ja nie jadłam, a żarłam. Mizia mrugała dyskretnie, ażeby zahamować mój nieprzyzwoity apetyt, ale ja byłam wygłodzona i nic mnie nie obchodziło poza pełnym talerzem. Gdy już się najadłam, zupełnie dobiłam Mizię i jej wytworność, bo resztki z talerzy zawinęłam w bibułkowe serwetki i zabrałam do torebki dla wygłodzonego Ptolemeusza. Jedna kompromitacja mniej, jedna więcej, to już dla mnie nie miało znaczenia. Kompromitacja kompromitacją, kochany Ptolemeuszu, przemawiałam późnym wieczorem do obżartego jak bąk kota, ale widzę po twojej minie, że promieniejesz w całym tego słowa znaczeniu, wewnętrznym zadowoleniem. Bardzo mi przykro, że jesteś moim kotem, a nie kotem klubu Pickwicka. Tam objadałbyś się tak jak dziś, na każdej stronie. Zechciej sobie przypomnieć, że po Ćwierciakiewiczowej klub Pickwicka jest najbardziej gastronomiczną książką. Miau, odpowiedział żałośnie, a filozoficznie. Pomyśl, Ptolemeuszu, jak to byłoby nawet praktycznie i wygodnie, gdybyśmy mogli przeskakiwać ze stron jednej książki do zupełnie innej, zależnie od potrzeb i nastrojów. Alina usiłuje to robić, ale to jest tylko nędzna imitacja. Miau, potwierdził pogardliwie kot, więc dobranoc, Ptoleczku, a zasypiając przeskocz w klub Pickwicka. Ja przeskoczę też, ale wyobraź sobie, że ja wybieram sobie jakąś powieść zaludnioną panami w średnim wieku, opanowanymi, dobrze wychowanymi, odznaczającymi się wielką rezerwą w zachowaniu. Trzeba ci wiedzieć, że Barkis strasznie mi się dzisiaj podobał. Był tak uroczo opiekuńczy i poważny, a równocześnie widać było po jego oczach, że w środku pęka ze śmiechu. Podziwiam jego takt i dyplomację. Cały wieczór trzymał w cuglach wewnętrzną furię Mizi, moją nonszalancję i wylawirował tak, że uniknęło się rodzinnej awantury.
Jak to mogło się stać, że tyle lat znając Barkisa, dopiero dzisiaj zobaczyłam, jaki to on jest naprawdę? Ptolemeuszu, Ptolemeuszu, proszę cię, nie powtórz nikomu tego, co teraz gadam. Rozespane miau zapewniło mnie o kompletnej dyskrecji.